Na początek errata co do poprzedniego filmiku. W recenzji Generations Chromie wspomniałem, że jest ona wyposażona w dwa pistolety. Otóż mój znajomy z grupy facebookowej Transformers Polska uświadomił mnie, że to nieprawda. Pistolet pasujący do Generations Arcee jest pakowany wyłącznie z tamtą figurką, a w dłoni Chromie znalazł się jedynie na pierwszych stokowych zdjęciach udostępnionych przez Hasbro w czasie zapowiedzi tych figurek. Osoba, od której kupiłem Chromie na Allegro, zapewne sugerowała się tymi zdjęciami przy pakowaniu i stąd dostałem bonusowy pistolet, co do którego byłem przekonany, że był oryginalnie w zestawie z Chromią. Jeśli zatem jakimś cudem ogląda to ktoś, kto nabył na Allegro pod koniec listopada Generations Arcee od użytkownika Molgonot, niech się ze mną skontaktuje, a ja to akcesorium odeślę, no bo szkoda, żeby czyjaś Arcee była niekompletna. To by było na tyle ogłoszeń, przejdźmy do właściwej recenzji. Po zrecenzowaniu wszystkich Toa Mata nadszedł czas na inne, klasyczne zestawy pierwszej generacji Bionicle. Na pierwszy rzut coś z 2002 roku. Pahrak, czyli brązowy Bohrok. Jak wspomniałem w drugiej części mojej retrospektywy Bionicle, Bohroki były insektoidalnymi maszynami zaprojektowanymi specjalnie po to, żeby w odpowiednim momencie oczyścić wyspę Mata Nui z roślinności, przygotowując ją tym samym na powstanie Wielkiego Ducha. W historii zostały przebudzone i aktywowane w złym momencie, stąd Toa i Matoranie potraktowali je jako kolejne zagrożenie i powstrzymali przed przedwczesnym wypełnieniem swojego zadania. Idąc za Bionicle Wiki, Pahraki to najsilniejsze, ale też najpowolniejsze i najciężej myślące z rojów Bohrok. Zestaw składa się z równiutko 40 części. W momencie wydania wszystkie, poza podstawowymi łącznikami i technikową drobnicą, były nowością. Krótkie kończyny i niewielkie dwupalczaste stopy były potem wielokrotnie używane w późniejszych latach Bionicle. Sama sylwetka figurki jest przysadzista, trochę taka kulkowata, trochę kaczkowata. Do dzisiaj nie jestem wielkim fanem tego wyglądu. Pamiętam, że od zawsze Bohroki bardziej podobały mi się na grafikach promocyjnych niż w fizycznej formie. Podstawową bronią każdego Bohroka były tarcze przewodzące jego elementarną moc. Tarcze Pahraka przypominają łapy z grubymi, silnymi paluchami, wymarzone narzędzie do łupania kamieni.
Głowy Bohroków faktycznie były bardzo owadzie. Składają się z kilku części, w tym charakterystycznych białych kłów i podłużnych oczu, które stały się jednym z najczęściej wykorzystywanych części w późniejszych zestawach. Z czerepem związana jest jedna z funkcji zabawowych. Całość zamontowana jest na zębatkach i spięta gumką. Naciskając przycisk z tyłu można atakować gwałtownym wysunięciem głowy do przodu. Funkcja prosta, ale całkiem zabawna, a uderzenie jest dosyć silne, żeby przewrócić inne figurki. Prawdziwa moc Pahraka tkwi jednak pod jego czaszką. Wystarczy nacisnąć na jedno z oczu, żeby pokrywa na głowie gwałtownie się otworzyła, wystrzeliwując tkwiące wewnątrz krana. Owe małe biologiczne istoty, mające postać niedużych masek, służyły za mózgi kontrolujące Bohroki. Przyczepiając się do twarzy bohaterów Toa czy Matoran, czyniły ich częścią roju, przejmując nad nimi kontrolę. Istniało 8 rodzajów krana, dających konkretnemu Bohrokowi różne umiejętności. Ta tutaj to krana K, wzmacniająca obronę. W formie zabawkowej krana zostały wykonane ze względnie twardej gumy, a z tyłu posiadają wypustkę do przyczepienia ich do twarzy innych postaci, żeby bawić się w przejęcie nad nimi kontroli. Jednak bez kontroli krana dany Bohrok jest już tylko bezużyteczną kupą złomu. Zestawy te miały jeszcze jedną funkcję zabawową – zwinięcie w kulkę, w której to postaci Bohroki pozostawały uśpione w swoim gnieździe, a także potrafiły się toczyć ze znaczną prędkością. Zabawkowo takie skompresowanie figurki było niezbędne, żeby umieścić Bohroka w kanistrze. Nigdy nie byłem jakimś wielkim miłośnikiem Bohroków. W dzieciństwie miałem je w rękach, ale na tle pierwszych Toa niespecjalnie mi się podobały. Oddaję im jednak, że mają fajne funkcje zabawowe, a ich kompaktowość sprawia, że dobrze się nimi bawi. Sam miłośnikiem nie jestem, ale rozumiem uznanie, jakim te zestawy cieszą się w fandomie Bionicle. Z mojej strony to na razie tyle. Oczekujcie wkrótce kolejnych filmików. Na razie!